W poprzednim odcinku rozmawialiśmy z Małgosią o historii Ski Cup of Coffee oraz o Akademii Carvingu. Dzisiaj powracamy do kawiarni, by porozmawiać z Igorem, który przedstawi nam sprzęt Fischera oraz jak go indywidualnie dopasować.
Proszę Państwa, i po raz kolejny znajdujemy się w Ski Cup of Coffee. O wyjątkowości tego miejsca zapytamy pana Igora, który tutaj pracuje na co dzień.
Jest to na pewno miejsce wyjątkowe, ponieważ jest to połączenie kawiarni, centrum testowego Fischer i po prostu sklepu narciarskiego. Jak widać, mamy do dyspozycji narty zarówno biegowe, jak i zjazdowe. Dzisiaj chyba skupimy się na nartach biegowych.
Biegowych. Panie Igorze, jakie są rodzaje narty biegowych? Bo wiem, że są różne szerokości.
Tak, no wybierając narty biegowe, należy zadać sobie pytanie, gdzie będziemy ich używać, czy na trasach przygotowanych, czy off-trackowych.
Mhm.
No, mieszkając w Trójmieście, a nawet w Polsce, lepiej zdecydować się na narty tego typu, trochę szersze, tak zwane właśnie off-trackowe, ponieważ w naszym kraju jest bardzo mało przygotowanych tras.
I ta narta jest po prostu szersza.
Tak.
I gdzie taką nartą spokojnie można się wybrać, żeby pobiegać?
Wszędzie, na plażę, do lasu. Nawet widziałem, jak ludzie biegają po chodnikach w mieście.
Takimi nartami. I ona w tym momencie jest o, powiedzmy te 1,5 centymetra, tak?
Tak, tak.
Szersza.
Trochę wyższa i tutaj bardziej zagięta z przodu.
Jedno zagięcie. A czy taką nartą można też biegać na trasach, gdzie już jest wyprofilowane, no gdzie są ślady porobione do tego narciarstwa, do tych węższych nart?
No, tam gdzie są do węższych nart już trasy zrobione, lepiej używać tych węższych nart.
Węższych.
One są jednak wężej wyprofilowane.
Okej. A teraz jak dobieramy takie narty?
Są dwa sposoby.
Mhm.
Może zaprezentujemy. Więc narty biegowe dobiera się według wagi, w przeciwieństwie do nart zjazdowych. I tutaj mamy taką małą pomoc naukową w postaci specjalnej wagi. Najpierw ustawiamy poziom, czyli początkujący lub zaawansowany. Proszę stanąć.
No dobra, staję, uwaga.
Tak jest. I waga wskazuje, że powinien mieć pan, biorąc pod uwagę nasze narty biegowe off-track, powinien mieć pan długość 189 cm, czyli największe.
Mhm. I tutaj XL to jest...
To są Nordic Cruising, to jest już inny rodzaj nart biegowych.
A, czyli dla mnie największe.
Nordic Cruising to są te do przygotowanych tras. To po prostu mierzy do wszystkich rodzajów nart. A nas interesują, jak wcześniej mówiliśmy, off-tracki.
Okej, to teraz jak dobieramy kijki do narciarstwa biegowego?
W tym przypadku również mamy małą pomoc naukową.
Mhm.
Oczywiście kije są wybierane według wzrostu. W zależności od naszych upodobań, w przypadku tras przygotowanych, czy preferujemy styl klasyczny, czy łyżwę, długości kijów będą różne.
Mhm.
Przy stylu łyżwowym kije będą dłuższe, około 10 cm, natomiast przy stylu klasycznym krótsze.
I tutaj teraz tak, ja widzę 167,5 do klasyka 157,5.
A tutaj mamy off-trackowy.
147,5.
Oczywiście można wziąć je trochę większe, to zależy od tego, od jaką chcemy mieć siłę pchnięcia. Wiadomo, im dłuższe kije, tym bardziej możemy się odepchnąć.
Dokładnie. A proszę powiedzieć, jak te kije są, jak one są dostępne, jakie długości? Czy faktycznie takie kije się docina pod dany wzrost, daną osobę, czy one są w przedziałach powiedzmy tam co 10 cm czy co 5?
Są zrobione w przedziałach co 10 cm, przynajmniej tak jest u nas.
Luty nas nie rozpieszcza, warunki są jakie są, praktycznie tych warunków nie ma. Jeżeli ktoś by chciał się wybrać na narty, no to chyba w Polsce to nie da rady, prawda?
No w tym momencie ciężko. Najlepiej wybrać, jeśli chodzi o narciarstwo biegowe, najlepsze trasy są w Skandynawii. Wystarczy po prostu wsiąść na prom, zapakować narty i tam naprawdę są przygotowane trasy bardzo dobrze. I wtedy można już sobie kupić niekoniecznie narty off-trackowe, ale już przeznaczone do przygotowanych tras.
Czyli te węższe.
Tak, zgadza się.
A proszę mi powiedzieć, czy wy organizujecie takie wyjazdy, czy tam obozy takie właśnie na narty właśnie zjazdowe, biegowe teraz?
Organizujemy obozy na zjazdy, znaczy obozy nie, wyjazdy na zjazdowe.
Aha. Zjazdowe.
Tak jest. Połączone ze szkoleniem, bo tutaj w tym miejscu mieści się też Akademia Carvingu i prowadzimy szkolenia narciarskie.
Mhm.
Oczywiście jeśli ktoś chce, może też sobie wziąć swoje biegówki i po szkoleniach biegać.
Mhm.
Ale to już jest w gestii każdego uczestnika wyjazdu.